Powitać Państwa. Ufuf. Z tej strony Piesełał. To jak widzicie, kolejny niesamowity odcinek z gierki Slime Rancher 2. Tak jak widzicie, nasza postać Beatrix dzisiaj się szykuje znowu do działań. Tak, znowu działania tutaj są pewne robione i w ogóle. Nasze slimy są szczęśliwe. Tutaj wszystko idzie zgodnie z planami naszymi, tak. Mamy zbiorniczek, jak wiecie, w ostatnim odcinku sobie ogarnęliśmy na kabbery, na takie inne rzeczy i wiele, wiele innych. Oczywiście chcę tutaj mieć takie coś jak to dla kurczaków mieć, w przyszłości oczywiście. Nie na teraz, ale w przyszłości. W przyszłości się przyda. Plorciki można zebrać. Zobaczymy zaraz, jakie ceny są. Mamy 22 plorty, więc zbieramy. Jak wiecie też w poprzednim odcinku pewne ulepszenia doszły nam, więc jestem z tego tytułu jeszcze bardziej zadowolony. Dobra, 22. Jak tam cenowo to wygląda? Czy zostawiamy, czy jak? Te plorciki idą w górę, raczej fosforowe można schować będzie. I te idą tak. Dobra, teraz zobaczmy, jakie tutaj plorty są najbardziej w cenie. Najbardziej w cenie mamy plorty rybie. Rybie plorty są wysokiej ceny, widzę. Jak i wysokie ceny też są takie inne plorty. Zobaczmy tutaj slimy. Gorgo, Cat, Dervish slime. To nie. Poznaliśmy Rock slimy, Anger slimy, Honey slimy. Mint Mango, Heartbeat lubią, Sea Heaven. Anger slimy lubią. Ok, Sea Heaven. To tutaj byśmy mogli sobie wziąć Sea Heaveny, ogarnąć. Z tego względu, iż chciałbym mieć jetpack w przyszłości. I też parę rzeczy będzie nam na to potrzebne. O, możemy sobie zrobić nasz, jak to się nazywa? Teleporter. Yellow Home Portal. Teleporter allow to one way travel to the gadget mode. O, widzicie? Ecto activated. I teleporty mamy. Widzicie? Będziemy mogli się szybko przenosić sprawnie między miejscami, między konserwatorium a ten.
Ale dobrze, Shadow. Shadow sztormowe są. Mamy plorty też takie, ale jeszcze tych nie poznaliśmy. Byśmy musieli zapoznać się z tymi słodziakami. Sprzedamy sobie cotton plorty, z tego względu, iż plorty tamte są troszeczkę niższej ceny i lepiej poczekać, aż troszeczkę podejdą do góry. Tak, tutaj mi się zdaje, że można poczekać, dać troszeczkę wyczekania. A teraz zobaczmy, co tutaj takiego nam mówią. Wiktor, Beatrix, I'm done, I believe I cracked the super mysterious code. Złamał super, po prostu magiczny kod, który do mnie wysłałaś. I believe that, dobra, wierzę, że AI stworzyło ten kod intellect to my own, so very advanced, almost alien, prawie jak obcy. Okej. Oh, you probably wondering what I said. Czy pewnie nie rozumiesz, co ja mówię? Jestem zdeterminowany tą zagadką. Perhaps even alien AI, czyli obce AI wysłało wiadomość taką. Hello, not much, but pleasantness count for something. More importantly, torch the moment I crack it. Another message. I'm almost a stork this mysterious AI is monitoring me. Czyli monitoruje go te AI. How exactly? Okej, should be fun. Okej, bardzo ciekawe. Organ Otis. Hola Beatrix, are you there? I'm the Orden Ortis. Czyli witaj Beatrix, jesteś tam, to ja, Orden Ortis. Słyszałem o twojej nowej dużej przygodzie w nieznaną wyspę, wypełnioną sekretami i niebezpieczeństwem. Może parę nowych owoców i warzyw. The world new seen before. Okej. Każde tam takie inne rzeczy możemy zbadać sobie. Okej, fajnie. Plus getting pretty tight to eating cocoa pie. Cocoa, wszystko cocoa widzę ma. Okej, and willpower, something new place about. Okej, dziękuję. Portable water trap. O! Możliwość tego. Lightning storm. When nature means business. Dobrze, moi drodzy, ale jak już jesteśmy przy pogodzie, zobaczmy, co tutaj robi. Confix the crack of thunderstorm, lightning strike, drama disaster can't witness, comes lightning to rip the sky into the ground so far ranches. Okej.
Ciekawe, ciekawe. Dobrze, moi drodzy, lecimy w takim wypadku dalej, więc zaraz się widzimy nam na tamtej miejscóweczce. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy tutaj, akurat pogoda jest bardzo piękna. Screenshot. Muszę zrobić screenshot, no nie można się oprzeć tym screenshotom. Miodku brak, szkoda. Dobra, gdzieś tutaj mapa. Mapa, mapa, mapa musi gdzieś tu być. To jak nic musi być gdzieś tutaj mapa, bo inaczej się nie da. Inaczej nie znajdziemy. Musi gdzieś być mapa. Ile slime'ów się pojawiło? O, Sihen. Dobra, Siheny weźmiemy, bo Siheny są nam potrzebne. Powiem wam. Sihen. Już, już, spokojnie, kochani. Wezmę trochę plortów. Panie, ciebie nie chcę. Dziękuję. Czy mamy tutaj coś ważnego? A, tutaj jest plort miodowy potrzebny. Okej. Miodowy plort nam tutaj jest potrzebny. O! This Prisma Way is similar to affect full spectrum, pełne spektrum kolorów, magicznych miejsc. O! Ciekawie. Ciekawie bardzo. Chicken. Lettuce i to plorty papa. Ja potrzebuję inne plorciki, kochane. Słodziaki. Tutaj mamy rock slime. O. Tutaj mamy kambery. Tutaj też jest coś potrzebne chyba. Chodź tu. O nie, co się stało? Wyrzuciło mi... O nie, zbagowała się gra. Wywaliło mi ten. Dobrze, zaraz wracam, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy, wróciłem w tym samym miejscu, co byłem już. Po prostu się gra wywaliła nam. Ekran w grze, o. Tak mogę to chyba nazwać. Chciałbym znaleźć, czy... A ty to kto? Znowu ty? Chodź tu. Wynocha. O! A myślałem, że te skały to tutaj już tak będą może. O. O, tu. Dobra.
Nie wierzę, że nie wejdę tam. Nie, nie wejdę. Cholipka, szkoda. Gdzieś mapa potrzebna nam była chyba. Gdzieś to ma... O, tam jest mapa, dobra. Tylko jak się tam dostać do tej mapy? Oj. Już spokój, kochane. Wypad. Kochaniutkie. O. Coś tutaj. Tutaj potrzebujemy kamienny. Z kamienia, okej. Miód. Miodowe. Honey slime. Ty. Cik. Dobra, lecimy ogarnąć sobie teraz. O. Wypad. Nie można tak robić. To jest rok. O, jest rokowy. Slime. Może nie. Co to za to gałgaństwo? Potrzebujemy z roka mieć... O! Plorta kamiennego. Witam. O, fosfory. Witam. O! Active. Storage cell. Aha. Czyli tutaj nie przejdę. A, bo tu może jest przejście krótszą drogą. Jak ma się miodowe. Może to jest po to, aby, że jak ma się miodowe, znowu się utworzyły nam tutaj gałgany. Szkoda, że trochę FPS-y przez to umierają, ale no cóż. Życie się mówi. Dobra. I tutaj gdzieś miodowe było potrzebne, tak? Gdzieś na początku były potrzebne nam miodowe, moi drodzy. Wiem.
Miodowe i kamienne. O, tutaj szło. Tutaj szedł miodowy plorcik. Cyk. Czyżby to był ten skrót, o którym ja myślę? Tak. To jest skrót. Dobra, fajnie. Super elegancko. To jest skrót, o którym ja myślałem. Nie będzie trzeba się męczyć o takie tam drogi. Pyk, instalujemy. I wracamy. Wrócę na szybko, odłożę rzeczy. Zaraz odłożymy sobie rzeczy. I będziemy mogli wrócić tam. Pyk, wyłączamy. Te plorciki sobie sprzedamy. Pach, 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 pach. Miodowe też. Gdzie to jest ten Chicado nasz? Jest, chodź tu, przyjacielu. Rostro, wrzuć. Sicheana. Weźmiemy na razie, będziemy Sichena ogarniać sobie. Cyk. No ale dobrze, zaraz znowu się z powrotem, moi drodzy, widzimy w pewnym miejscu. Jak wiecie, domyślacie się gdzie. Zaraz widzimy się z powrotem tam. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy na chwilkę tylko niestety tutaj, bo zachodzi noc. Znaczy się noc w tej grze jest bardzo, bardzo piękna, ale wiecie, jak to jest czasami. No dobrze, ale musimy ogarnąć sobie mapkę. Potrzebujemy mapeczki. Tutaj nie chcemy wejść. Tutaj coś potrzeba? Nie wiem. Tutaj na pewno są te, o, rybki. Rybki, Angrel plorty. Gdzieś tam się szło i się ogarniało parę rzeczy. Musimy ogarnąć między innymi... O, bo to jest przejście w przejściu, tak? Chodzi mi o mapkę. Bo widziałem mapeczkę. Wiecie jaką, moi drodzy, wiecie, domyślacie się. O, Sicheny. Chętnie wezmę Sicheny.
Sihenów troszeczkę wezmę, bo się przydadzą. Angler plorty weźmiemy tam. I takie tam inne. Tylko gdzie tam mapkę możemy znaleźć? Jestem bardzo, bardzo zaciekawiony, gdzie ta mapa się może nam podziewać. A na razie jakoś złóż nie widzę. I jetpacka nie będziemy mieli. Ale może jeszcze się doczekamy. O, tutaj są te fosforniet. Sand, dobra. Sand mamy. Fajnie, super. O, a to co to za miejsce? Takie odosobnione. Takie odosobnione miejsce się nam trafiło. Ile slime'ów tu jest, o panie. Niech ich trochę tutaj zmniejszy się ta ilość, bo było za dużo. Ale tutaj niech już nie. Miodzików proszę nie tykać. No dobra. Dobra, o. Okej. Co by tutaj wyhodować sobie? Pinkiego wywalimy. Plorty. Tutaj coś było. A tutaj bez jetpacka też nic nie zrobi człowiek. Jestem bardzo zdenerwowany z tego punktu. Co tutaj jest? Też nic nie zrobimy. Cholipka. To same wyeliminowały, widzę chyba. Już, już, spokój. Slime. Tutaj jest mapka. A do tej mapki musimy się jakoś dostać. Tam jest gordło. Wielki. No nie dostaniemy się normalnie.
Bez jetpacka. Szkoda. No ale dobrze, zaraz widzimy się u siebie w bazie. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już z powrotem. Już się dwa pokazały. O. Dobrze, zobaczmy, jakie tutaj możemy stworzyć slimy w przyszłości. Miodowe są po 45. Anglerfishy są po 52. Fajnie, 45 są miodowe. Miodowe bym chciał zrobić. Za chwilę, moi drodzy, wracam. Ktoś dzwoni do drzwi. Moi drodzy, wróciłem. Także więc moim planem jest takie coś, że skoro to idzie do góry i te plorty idą w dół, to tych sprzedamy troszeczkę. Tak, żeby zostało się 7. Te natomiast sprzedamy całkiem. Idziemy spać. Tak. Idziemy sobie spać. Do dzionka. Tak, idziemy sobie spać do dzionka. Pogoda dalej taka niewyglądna, widzę. Nasze slimy zaraz sobie nakarmimy. O, cyk, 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 cyk. Nakarmimy sobie slimy. I super elegancko. Autofeeder bym chciał dać. Tak, autofeeder. Activate. Powolutku już niech mają. O. Albo tak na średnio. Plus kambery im tutaj dorzucę trochę. Niech mają. Te słodziaki nasze. Dobra, te 5 plorcików to sobie zostawimy, tak? Tutaj w magazynku. Włożę to do magazynu, te plorty. Cyk. I będziemy zadowoleni. Tutaj już sobie się mnożą w dużej ilości nasze kochane bestyjki. A teraz mamy o bardzo niską cenę tech, bardzo niską cenę takich. Wodne slimy odkryliśmy, widzę. Wodne byłyby też spoko, ale dobrze. Na razie lecimy po resztę naszych kochanych słodziaków i widzimy się za chwilę. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, już jesteśmy z powrotem. Oczywiście metodą magiczną. O, tego gałgana sobie od razu weźmiemy. Czemu by nie? Tutaj jest jakiś skrót. Złoty plort. O. Złoty plorteł nam wyleciał. Fajnie. Elegancko. Dobra. Lecimy teraz skrócikiem sobie. Ogarniemy tym skrótem, ale zbliżamy się niestety do końca odcinka. Zebrać musimy 8 slime'ów Honey.
8 miodowych slime'ów. 2. 3. Nie, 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 nie. Nie jedzcie tego. 5. Jeszcze jakieś? 6. Macie nie jeść mi tych sty. Moje drogie. Wodne? Czekaj. Nie, fosforowe. Fosfor plorty to są. Ale już myślałem, że coś innego. Moje drogie słodziaki. Muszę was niestety na chwilę wyprosić z tej imprezy. Gdzie jest mój złoty plort? Gdzieś ja rzuciłem przypadkiem złoty plort. Gdzie ja rzuciłem ten złoty plort? Nie wierzę, wyrzuciłem złotego plorta. Tu jest, o panie. Gdzie są te słodkie slajmy nasze? Miodowe, już się nie chcą respić, tak? Co za bestie nasze. Ach, to gałgany. Dobra, pójdziemy dalej. Tutaj mamy te rybie. Fajnie, że mamy te rybie, takie slajmiki nasze kochane. Ale mamy 6 slime'ów już. Można śmiało powiedzieć, że slimy zostały dopełnione nam. Sprawa ze slime'ami. Tam coś też jest. Łohoho. No ale dobra, mamy to, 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 to i to. Także więc zaraz widzimy się u nas, moi drodzy, z powrotem w naszej bazie. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy. Jak widzicie, już tutaj się parę rzeczy zaczęło dziać nowych. A zarazem cyk, sprzedajemy tego plorcika. Sprzedajemy te plorciki. Pach, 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 pach. Ale miodowe zostawimy jeszcze na pewną okazję. Miodowe plorty się jeszcze nam przydadzą na później. Jak będzie lepsza cena. Fosforowe dalej nisko stoją. No ale dobrze, moi drodzy. Ja wam tutaj serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam oczywiście do lajkowania, subskrybowania kanału. No i co? Trzymajcie się. Pożegnać was ufów. Pa!